Witam Państwa na konferencji prasowej kandydatów do Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego z okręgu wyborczego numer 4. Moja obecność wynika tutaj też z tego, że jestem wiceprzewodniczącym, jak Państwo wiedzą, Powiatowej Platformy. Tak przypomnę dla porządku, a razem ze mną w tej konferencji uczestniczą kandydaci i kandydatka pani Beata Sempołowicz z Bobolic i pan Roman Biłas. Wszyscy jesteśmy na liście sejmikowej. Dlaczego Państwa zaprosiliśmy? Mamy wrażenie, że w toku emocji wyborczych samorządowych gdzieś sprawa listy sejmikowej trochę umknęła, gdzieś trochę znalazła się na uboczu, w zakątku jak gdyby tej kampanii. Wszyscy żyjemy i pasjonujemy się wyborami wójtów, burmistrzów czy prezydenta Koszalina. Natomiast ewentualnie radnych miejskich czy radnych gminnych, ewentualnie radnych powiatowych. Natomiast z przyczyn troszkę mniej dla mnie zrozumiałych nie interesujemy się listą sejmikową, gdzie, jak wiemy, w Szczecinie, w sejmiku kontrakt dla województwa, który został podpisany, Państwo wiedzą, i zatwierdzony, 17,5 miliarda złotych. Jest to jednak sporo pieniędzy, oczywiście w perspektywie kilkuletniej, ale to jest jednak bardzo dużo pieniędzy do uzyskania, do podziału, oczywiście podziału zrównoważonego. To nie jest tak, że my idziemy i powiemy, że będziemy tylko wyrywać dla części wschodniej naszego regionu, naszego województwa, ale przecież chodzi o to też, żeby nasz głos w Szczecinie był słyszalny, aby decyzje zapadały z naszym udziałem i aby wyborcy, którzy będą dokonywać wyboru przedstawicieli do sejmiku, dokonali tego wyboru jak najlepiej. Stąd nasz apel do Państwa i prośba, może nawet nie tyle o nas, o nasze osoby, co o całą listę, żeby po prostu uświadomić, jak ważne są wybory samorządowe na poziomie województwa do listy i do sejmiku. Jeszcze jedna ważna informacja. Jeśli Państwo by chcieli wejść na stronę www.cala-naprzód.pl, tam właśnie od dzisiaj, oczywiście pisane cala naprzód i tak dalej, z myślnikiem, normalnym myślnikiem, nie tym dolnym, .pl, to tam właśnie są informacje także o liście sejmikowej. Wyruszył również autobus czy bus z kandydatami sejmikowymi. Zaczęło się to od części szczecińskiej. Kandydaci do sejmików w poszczególnych okręgach będą tym środkiem transportu się przemieszczać i spotykać właśnie z wyborcami. Oczywiście przyjdzie i na nas kolej, jeszcze trudno nam powiedzieć, w jakim to dokładnie dniu czy dniach będzie w naszej części, ale pojawi się to również i w naszej części. Nasza obecność tutaj, tak jak powiedziałem, wynika z tego, że chcieliśmy się podzielić z Państwem informacjami o tym, jak i o co będziemy zabiegać i myślę, że każdy tu z obecnych powie parę zdań, zanim Państwo ewentualnie zadadzą pytania. Bardzo proszę, Pani Beata Sempołowicz po raz pierwszy startuje do sejmiku i Mam nadzieję, że wie dokładnie, o co będzie się starała w Sejmiku. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o działania tutaj Sejmiku i naszych osób, tutaj mamy tutaj w zamiarze i będziemy na pewno lobbować tutaj działania w zakresie infrastruktury drogowej. Jest to bardzo ona istotna w ogóle dla naszego całego regionu województwa zachodniopomorskiego, ale również tutaj dla naszego regionu tutaj Pomorza Środkowego. Mamy już tutaj zapewnione działania, już są przetargi, już przystępujemy do realizacji tutaj drogi S6, tutaj na odcinku Szczecin-Koszalin. Mamy również tutaj zapewnione działania i środki na odcinku Koszalin-Słupsk, ale tylko na tych odcinkach tutaj odnosimy się do części odcinków na terenie województwa zachodniopomorskiego. Łącznie na te drogi tutaj środki przeznaczone to są w wysokości 4 miliardów złotych. To jest bardzo istotne, jeśli chodzi o strategiczne tutaj połączenie naszego regionu. Jest również tutaj już zatwierdzone są procedury i jest już tutaj są działania poczynione w zakresie obwodnicy Szczecinka. Tutaj mamy tutaj informacje i będziemy tutaj te działania lobbować. Kwota i wartość tutaj tego zadania jest tutaj w wysokości 690 milionów złotych. Kolejny ważny odcinek, jeśli chodzi o drogi, to jest również obwodnica Wałcza. Tutaj również już są zatwierdzona dokumentacja, już jest procedura przeprowadzana. Wartość tej inwestycji to również 690 milionów złotych. Ponadto oprócz dróg mamy również tutaj w kontrakcie województwa zachodniopomorskiego zapewnione i zaplanowane środki na modernizację portu w Darłowie. Wartość tego zadania to jest 43 miliony złotych. I tutaj bliski nam bardzo sercu, myślę, jako mieszkańcom Koszalina, ja akurat jestem powiatu koszalińskiego, to jest port jachtowy Koszalin, tak, który tutaj będzie znajdował się na jeziorze Jamno. W tej chwili już jest infrastruktura przygotowana do tego, żeby ten port powstał, tak? Już są tutaj urządzenia pozwalające na to, żeby taki port powstał. Jest to działanie, które jest planowane, tak? Na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma żadnej tutaj działań w tym już w kierunku realizacji, natomiast no my na pewno tutaj jako kandydaci, tak, do sejmiku i przyszli radni, tak, jeśli oczywiście tutaj otrzymamy mandaty, to będziemy na pewno lobbować to działanie, bo myślę, że to jest zarówno ciekawa atrakcja turystyczna, jak również można to wykorzystywać również do celów takich strategicznych, komunikacyjnych.
Przyszli radni, pani Beata, przyszli radni.
Myślę, że resztę tutaj działań koledzy.
Tak bardzo. Bardzo proszę, teraz pan Roman Biłas, dziękuję bardzo.
Także dziękuję.
Numer 4 na liście, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w przyszłym sejmiku, ile wyborcy pozwolą, aby się dostać, będę zabiegał przede wszystkim o pieniądze dla Koszalina, dla powiatu koszalińskiego, dla powiatu szczecineckiego, powiatu sławińskiego. Ale głównie chciałbym opowiedzieć o inwestycjach, o koncepcjach, które są realizowane w Koszalinie. Zamierzamy wesprzeć projekty, które będą realizowane w Koszalinie związane z nową dzielnicą przemysłową, którą mamy nadzieję, że będzie częścią specjalnej strefy ekonomicznej. Zamierzamy wspierać wszelkie działania nowych władz Koszalina do tego, aby ta strefa ekonomiczna dawała kolejne miejsca pracy. Obecnie jest prawie 2000 pracowników, 2000 etatów w specjalnej strefie ekonomicznej i około 2 do 3 tysięcy, tak się określa, miejsc, które generuje otoczenie tak zwane biznesowe. W związku z tym to jest prawie 5 tysięcy nowych miejsc pracy w Koszalinie. Chcielibyśmy, aby kolejne miejsca pracy pojawiły się w Koszalinie, żeby bezrobocie w naszym regionie, w subregionie Pomorza Środkowego zostało zmniejszone. Kolejnym etapem, które będziemy zabiegać, to jest rewitalizacja kolejnych części parku. Chcemy, aby w Koszalinie było miejsce, przestrzeń dla odpoczynku, przestrzeń dla mieszkańców, gdzie mogliby odpocząć. Z drugiej strony miejsce, które byłyby też atrakcyjne turystycznie. Mówiąc o turystyce, mam też na myśli Górę Chełmską i stworzenie przez Zakon Szensztacki Centrum Rekreacji. Tam są zaawansowane już prace związane z dokumentacją, projektem i chcielibyśmy, aby po prostu jednym z elementów turystycznych, oprócz bliskości morza, oprócz jeziora Jamna i portów, które niebawem się pojawią w Koszalinie, była również Góra Chełmska. Chcemy stworzyć cały pakiet turystyczny, który umożliwi przyjazd do Koszalina wielu turystów, aby to Koszalin był dobrym miejscem na przyszłość. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja również dołączam do tego parę elementów związanych z Koszalinem. Bardzo bliskie mi jest problem rewitalizacji Śródmieścia. W sumie chcielibyśmy bardzo, żeby serce Koszalina ponownie zaczęło bić w Śródmieściu. Wiemy dobrze, że dzisiaj to raczej więcej widzimy osób w okolicach atrium, centrów handlowych niż w tym centrum historycznym. Chcielibyśmy, żeby Koszalin znowu odzyskał, <clears throat> przepraszam bardzo, odzyskał swoje swoje centrum, swoje serce. To jest bardzo ważna sprawa. Inną sprawą, która jest mi bliska, to sprawa hali targowej. Otóż na pewno niektórzy z nas, albo może być może wszyscy z Państwa widzieli w różnych miastach zabudowane hale targowe. Dzisiaj w Koszalinie handel odbywa się w dość skromnych warunkach ciągle, mimo że oczywiście jest to ulepszone, wiele zrobiono, żeby targowanie odbywało się w dość dobrych warunkach. Ja nie wiem, czy to będzie taka, jak dyskusja się przetoczyła, czy to będzie hala targowa, która się w rozumieniu być może niektórych architektów mogłaby się stać wręcz jakimś no, centrum handlowym, ale to przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby handlujący uzyskali przyzwoite warunki, zadaszenie i aby to miejsce targowe stało się takim miejscem, gdzie chętnie pójdziemy kupić świeże produkty od producenta. To jest taka myśl i to jest najważniejsze. No i na koniec, żeby nie przedłużać, to małe Centrum Naukowe Kopernik. Państwo wiedzą, że w Warszawie Centrum Naukowe Kopernik cieszy się przeogromną popularnością. Oczywiście jest to też wzorowane na centrach tego typu, które istnieją w innych miastach. I marzeniem, myślę, Koszalina jest to, żeby małe takie Centrum Kopernik znalazło się również w naszym mieście, aby służyło edukacji, aby służyło prezentacji dorobku naukowego, a równocześnie prezentacji. Te wszystkie elementy, o których mówiliśmy, czy tutaj Beata Sępowicz, czy Roman Biłas, czy ja, to jest współpraca samorządu wojewódzkiego z samorządem miejskim, czy samorządem powiatowym. I chciałem podkreślić jak gdyby na zakończenie, że o ile właśnie wyborcy zaufają nam i przydzielą nam ten mandat, wybiorą nas, to priorytetem dla nas będzie dobra współpraca między samorządami, tak aby to porozumienie pionowe, choć to nie jest przecież zależność, jak Państwo wiedzą, każdy samorząd jest w jakiś sposób niezależny, to właśnie chodzi o to, żeby bardziej na zasadzie wspólnych pól działania poprzez naszą obecność doprowadzić do tego, żeby samorządy działały skutecznie, z pożytkiem dla naszego miasta, dla naszego powiatu, dla naszego regionu i w końcu dla całej struktury administracyjnej, jaką jest województwo zachodniopomorskie. Jeśli Państwo mają pytania jakieś, to jest ten moment, bardzo proszę.
Znaczy pytanie odnośnie tej hali, czy pieniądze właśnie z sejmiku będzie można na halę pozyskać?
To znaczy na halę targową.
Tak, tylko na.
Z całą pewnością sejmik i pieniądze, które są pieniędzmi samorządowymi dla całego regionu, są dystrybuowane i rozdzielane według woli sejmiku. Jeżeli projekt będzie przygotowany i będzie porozumienie między obydwoma samorządami, to oczywiście nie będzie to tak, że to będzie sfinansowane w całości z pieniędzy sejmikowych, ale jeżeli znajdziemy mądre porozumienie, to na pewno pieniądze pochodzące z województwa pomogą zrobić to, żeby ta hala targowa była a. dobra dla handlujących tam i b. była miejscem przyciągającym kupujących, żeby chętnie tam poszli, bo przecież nie mamy niestety klimatu Barcelony czy innych słonecznych miejsc, tylko niestety dość często pada i w związku z tym to zadaszenie jest bardzo potrzebne.
Ta wizja tego portu jachtowego w Koszalinie jest w ogóle piękna i cudowna, tylko że rzecz się zamyka tymczasem na śluzie, która tam degraduje środowisko, rybacy niezadowoleni, żeglarze niezadowoleni, ta wizja jest okej, no ale to trzeba załatwić takie prozaiczne sprawy, jak wybudowanie tego wejścia, to miało być zrobione do końca października, to leży, dlatego jak wy to chcecie zrobić?
Panie redaktorze, odpowiadam. Rzeczywiście powstało opóźnienie, czy powstały uwagi jak gdyby mieszkańców, użytkowników i ja myślę, że stąd właśnie też to jeszcze jeden z powodów, dla których chcemy być w tym sejmiku, żeby rozwiązać te problemy, żeby był dostęp do morza, bo musi być przecież dostęp do morza, jeżeli mówimy o porcie jachtowym, to musi być dostęp do morza. Na ile to będzie możliwe, dostęp również, jeśli tak mogę powiedzieć w cudzysłowie, dostęp również ryb, o których była mowa, żeby była możliwość swobodnego przepływu. Ja nie jestem specjalistą, żaden z nas tu nie jest specjalistą w tym zakresie, ale jak z tego co wiem, obecnie jest przeprojektowywana ta budowa, jest to w fazie przeprojektowywania i zapewniam, i myślę, że mogę to powiedzieć w imieniu nas tutaj całej listy, ktokolwiek z naszej listy dostanie się do sejmiku, to będzie jeden z priorytetów, ponieważ Jamno, port jachtowy, cała ta infrastruktura tutaj to jest wielka szansa dla Koszalina, wielkie wyzwanie równocześnie, ponieważ ten port jachtowy może być dużą atrakcją i być takim czynnikiem kulturotwórczym, turystyczno-twórczym, pod warunkiem właśnie, że uda się to wszystko przeprowadzić. A to będziemy mogli zrobić i tym się interesować i dopilnowywać, jeżeli dostaniemy szansę zasiadania w Sejmiku Zachodniopomorskim.
A czy mają Państwo może jakiś pomysł na lotnisko w Zegrzu Pomorskim? Wiadomo, że nie będzie tam lotniska takiego z prawdziwego zdarzenia, bo nie ma na to pieniędzy. Czy jakieś są pomysły na to, żeby jakoś może zagospodarować ten teren?
Myślę, że ten temat jest tematem bardzo trudnym, ponieważ port lotniczy Goleniów, akurat te porty mniejsze, czy Bydgoszcz przeżywają duże trudności. Pomysłem od czasów jeszcze pana prezydenta Mikietyńskiego, pomysłem na Zegrze było stworzenie lotniska lokalnego, nie regionalnego, bo czy to Szczecin, czy Gdańsk, czy Katowice, czy Wrocław, to są to lotniska regionalne. My chcieliśmy lotnisko lokalne, które by umożliwiło małym samolotom lądowanie, zaopatrywanie się w paliwo, a równocześnie na przykład, żeby mogła jakaś taksówka, w cudzysłowie taksówka, czyli małe odrzutowce kilkunastomiejscowe, żeby mogły do Koszalina przylatywać. I ja myślę, to jest moje prywatne zdanie. Chciałem to bardzo, bardzo odkreślić, wykreślić i w ramkę wziąć, że to jest moje zdanie. Ja uważam, że rozwój, współpraca Koszalin-Kołobrzeg, tworzenie coś w rodzaju aglomeracji koszalińsko-kołobrzeskiej, bo to jest nieuniknione, że ten pas wybrzeża od Kołobrzegu do Koszalina musi stać się taką jak gdyby strukturą, jakąś strukturą, nie wiem jeszcze jaką, być może w niektórych krajach robi się właśnie aglomerację, w Polsce jeszcze ustawa o aglomeracjach jak gdyby nie została zrealizowana, ale my sami musimy szukać porozumień międzygminnych i w ten czas to lotnisko wydaje się niezbędne, żeby przylecieli do nas turyści zamożniejsi, inwestorzy, a nawet ludzie do leczenia się, których stać na to, żeby takimi taksówkami powietrznymi przylatywać lub dopływać, tak? Tak jak mówiliśmy o porcie. To jest pomysł moim zdaniem. I teraz pytanie, gdzie to lotnisko, czy w Zegrzu, czy może poszukać innej lokalizacji? Nie mam pojęcia. To są moje prywatne, podkreślam, przemyślenia. <clears throat>
Chciałem tutaj dopytać jeszcze tak, co to znaczy ta nowa dzielnica przemysłowa, bo rozumiem rozwój strefy, tutaj kandydat Roman Biłas mówił o tym, że nie, że jest 6 tysięcy miejsc pracy, to jest wszystko okej, tylko co to znaczy nowa dzielnica przemysłowa, jakby to ma być jakaś dzielnica mieszkaniowa jeszcze przy tym, co to znaczy?
Tak. To kandydat Biłas odpowie. Proszę bardzo.
No, przemysłowa, tak jak...
To jest jedno pytanie, a jeszcze drugie będę a propos Góry Chełmskiej, dobrze to.
Proszę bardzo.
A jeśli chodzi o tą dzielnicę przemysłową, to jest ta przestrzeń koło ulicy Wołyńskiej, gdzie ma być teren przygotowany do inwestycji, a później włączony w specjalną strefę ekonomiczną. W jakim zakresie tego jeszcze nie wiemy, bo zobaczymy po prostu, jaka będzie potrzeba i zapotrzebowanie przedsiębiorców. Ale to jest ten teren między ulicą Szczecińską, jak dobrze sobie przypominam, a ulicą...
Połczyńską?
Nie, to z drugiej strony. Krakus, nie Krakus. Nie, jak idziemy w kierunku
Słowiańska? Nie.
Szczecińska, Wołyńska, jedziemy w kierunku specjalnej strefy ekonomicznej, w kierunku makro w prawo. Syrenki. No, za chwilę pokażę na mapie, przepraszam. W każdym razie to jest ten teren, który ma być wykorzystywany na nową przestrzeń gospodarczą. I ta przestrzeń gospodarcza w momencie, kiedy będzie wykorzystana na tyle, ile to pozwoli, później ma być włączona w specjalną strefę ekonomiczną, która ma dać nowe miejsca pracy. Bo to jest ten teren niewykorzystany dzisiaj w Koszalinie. Jest tam tylko ta droga, jak pamiętacie Państwo, w ulicy Wołyńskiej, która jest wykonana i to jest ten łącznik łączący właśnie tę...
Czyli nowa dzielnica to jest ta poszerzona strefa, tak?
Tak, tak.
Tak, tak.
Krótko mówiąc.
Potencjalnie tak.
A drugie pytanie?
A to jeszcze ta Góra Chełmska, to znaczy tak, ja jako potencjalny wyborca, mieszkaniec tego regionu, to szczerze mówiąc bardzo wam życzę i sobie, żebyście nie pozyskali funduszu na zagospodarowanie Góry Chełmskiej. Zostawcie ją taką, jaka jest, bo tam już te siostry szenstawskie budują, tam taki będzie
Centrum pielgrzymkowe.
Mhm.
koszmarek kolorowy jakiś i teraz jeszcze jak będziecie zagospodarować Górę Chełmską, to ma być właśnie taka dzicz tam, lepiej strażników trzeba wypuścić, żeby pilnowali porządku, ale ja jako mieszkaniec Koszalina sobie życzę, żeby ona nie była zagospodarowana.
Szanowni Państwo, ten etap jest na etapie jeszcze projektowania i koncepcji, więc jeszcze wiele rzeczy może się zmienić. Na pewno jest potrzeba zagospodarowanie jako miejsce do odwiedzin przez mieszkańców. Co tam się dokładnie znajdzie? To jeszcze będzie przecież konsultacje społeczne, to będą rozmowy i
Gotowy.
zakonem
O, to jest może.
Zakonem Szensztackim.
Szensztackim i będą jeszcze na etapie przygotowania dokumentacji wszelkie konsultacje społeczne, które muszą być i to one będą. Natomiast wiemy jedno, że po prostu ono ma być przygotowane na tyle, aby po prostu tam mieszkańcy Koszalina i turyści mieli miejsce do odpoczynku, z drugiej strony, żeby było miejsce do odwiedzin.
Nie chodzi o betonowanie przecież.
No nie, no to ja sobie wyobrażam.
Czy jakieś pytania jeszcze związane z moją...
Mhm.
Tak?
Dzięki.
Proszę Państwa, w takim razie bardzo dziękujemy, że Państwo zechcieli przyjść. I jeszcze raz ponawiam apel, już mówię, nie o nas, ale o całą listę, żeby mieszkańcy zrozumieli wagę wyborów do Sejmiku. Dziękuję bardzo i do widzenia.